Bardzo ważne dla naszej uczelni Centrum Nauk Technicznych staje się faktem. Dziś uroczyście podpiszemy i wmurujemy akt erekcyjny pod budowę. Ta inwestycja, którą Państwo już tutaj widzą, to kompleks dwóch budynków o łącznej powierzchni około 2000 m2. Pomieszczą się tam laboratoria dydaktyczne oraz badawcze. Myślę, że nikogo z Państwa przekonywać nie muszę, że wzrost potencjału badawczo-dydaktycznego UMK w obszarze nauk inżynieryjno-technicznych będzie miał pozytywny wpływ na otoczenie społeczno-gospodarcze, w szczególności poprzez zwiększenie kompetencji absolwentów Wydziału Fizyki, Astronomii i Informatyki Stosowanej.
Dlaczego to robimy? Dlaczego kształcimy na automatyce jako uniwersytet? Dlaczego kształcimy na informatyce stosowanej, która należy do nauk technicznych? Dlaczego budujemy takie centrum? No, odpowiedź jest banalnie prosta. Po pierwsze, odpowiadamy na olbrzymie społeczne, regionalne zapotrzebowanie na kształcenie na takich kierunkach. Po drugie, dajemy gospodarce znakomicie wykształconych inżynierów w szczególnie potrzebnych takich gałęziach jak automatyka, miernictwo czy informatyka. Musimy też także nieustannie zwiększać potencjał badawczy w tych naukach technicznych poprzez inwestowanie w ludzi, w infrastrukturę, co się właśnie dzieje, i w aparaturę naukową. Ważne jest też, żeby te pracownie, które tutaj powstaną w tym nowym centrum, badawcze i dydaktyczne, badawczo-dydaktyczne, żeby służyły pogłębianiu współpracy naszej z sąsiednimi uczelniami i z firmami regionalnymi, z podmiotami gospodarczymi, między innymi dlatego, żeby wzmocnić potencjał wdrożeniowy dla pojawiających się w tym obszarze innowacji.
Centrum Nauk Technicznych będzie odpowiedzią na trwającą rewolucję przemysłową i na wielkie zapotrzebowanie otoczenia społeczno-gospodarczego. Kompleks budynków będzie składał się zarówno z części dydaktycznej, jak i części badawczej i obie te części będą wykorzystywane zarówno w obszarze automatyki i robotyki, ale również informatyki stosowanej. Będziemy tutaj mieli pracownie oraz laboratoria Zorientowane na badania w zakresie napędów elektrycznych, nowoczesnych przekształtników energoelektronicznych, ale również będziemy otwierać się na widoczne potrzeby przedsiębiorstw naszego regionu zorientowane na robotykę. Także planujemy tutaj szeroko zakrojone badania zarówno z obszaru robotyki mobilnej, manipulatorów przemysłowych i systemów wizyjnych.